Baby, I wanna touch you. I wanna breathe into your well. See, I gotta hunt you. I gotta bring you to my hell. Baby, I wanna fuck you. I wanna feel you in my bones. Gonna love you. I'm gonna tear into your soul. I wanna fuck you. I wanna feel you. I want it all.
Już wczoraj działki koło domu jechaliśmy. Brudasek. Dwójką powoli. Amistar Gold i chyba Inazuma na Rowole. No. I będziemy jechać zaraz. No a w tym roku case idzie do prasy. Kolejny ciągnik, najpierw był John Deere, później była Valtra. I teraz będzie case przy prasie, tylko musiałem, przez to, że tutaj jest tak wysoko dość zaczep, to musieliśmy tak pokombinować. Tutaj opuściliśmy o jeden ząbek, a tutaj wykrzywiliśmy jeden ząbek, dzięki czemu jest w miarę tutaj równo. No trochę jest, jeszcze o jeden ząbek by mogło być w górę, ale chcę, żeby dobrze zbierała. Zobaczymy, jak na trawach będzie. Jak się nie będzie sprawdzać, to na słomę podniosę o ten jeden ząbek tutaj, nie? No. Także prasa już, można powiedzieć, jeden łańcuch tylko wymienimy. Dwa łożyska z tyłu na wale, bo już zaczyna się lekki luzam. No nie chcemy, żeby w żniwa się coś wydarzyło. No i tą blachę muszę. Widzicie, tu uchwyty od drgań się utrząsnęły z tyłu. Więc tą blachę pojadę tam do pana Marysia pospawać. I będzie prasa gotowa. Pewnie tą blachę to dopiero na żniwa, bo chociaż może teraz jakoś będę miał czas, to podjadę i ogarniemy temat. No także tutaj wszystko pasuje, nie? Na 540 fajnie i będzie chodzić. Izobas działa, daje dźwięk, także to najważniejsze. Sygnał tutaj łapie. A my jedziemy z tatą pryskać. W większości do tata pryska, ale chcę się przejechać, zobaczyć jak to idzie. Dawno nie pryskałem z nim na płatka. Także jadę z nim. Ładna, równa ziemia.
Zdrówko. No już nie ma pszczół. Czekaj, zrobię sobie zdjęcie. Jedziemy pryskać. Ale ładne wyszło zdjęcie, Jezu.
Nawet można ten propolis droższy kupić, ale chuj tam. Jak ma być, to będzie.
Przedzieramy się.
Rzepak jest ładny.
Bardzo ładne. I równiutki, tu widać, że nie ma przepalisk.
O, kozioł.
No.
Kozioł.
Może coś popada. Zobaczymy, jakie prognozy. 26 stopni teraz mówią.
Jest, jest.
I niby druga w nocy. No ale raczej nie, jutro 8 rano.
Śnieg teraz? Aha.
Burze. No może się zakręci. Widzicie, tam coś tam się zbiera, nie? Zresztą tam też. Tak ciepło jest.
A.
Tata pryska na 220. Ile ciśnienie? 2,5?
2,5.
2,5.
Powinno być trochę więcej, ale musiał jechać na 240, ja tak sobie ustawiłem. Jak na 240 to będzie 3.
Ale nie tyle wykręca, nie? 220, nie?
Nie no więcej, no to jadę wolno. 3 jest przy 240.
No, no, no.
Także rzepak, no widzicie, tutaj na przykład jest takie przełamanie, od razu trochę mniejsze, brakuje wody, nie? O i czy tu? Tutaj też widać. Przełamanie i znowu wody brakuje. Jakby była woda, to by był pewnie wszędzie równy. Ale no pole ogólnie tutaj rzepaku mamy nawet ładne, bo tu pierwszy raz jest, nie wiem czy kiedyś był, może był. Ale no my mamy drugi rok to pole. Była pszenica. Ładnie dała jak na to, że była, no słabo tutaj było. A teraz był obornik, było wapno, wapno granulowane, polifoska. I dostał, kurde, 180 czy 220 było tutaj azotu.
220.
No. 108, 220 tu było azotu w postaci saletry i saletrzaku. No i kurde jest wyrośnięty, chociaż się zapowiadał słabo. A teraz ostatni zabieg. Amistar Gold i Nazuma, tak jak już pokazałem tam.
Średnia półka.
W środku? By mogły być...
No taka średnia półka, no.
No, wiem.
Mówię tam parę tylko pulsu nie, ani innego nie kupiłem, ani jakiegoś tam kurwa gorszego, bo... A mówię, nie wiem, te rzepaki takie to ciekawe, a tak się ładnie zrobił nawet. Dzisiaj nawet też żałuję, że coś lepszego nie dostałem, ale...
Dobra, będzie. Tak sobie ładnie chodzi Zetor. A na komputerze pokładowym 34, czyli na komputerze. Na czujniku prędkości z koła opryskiwacza 34 na godzinę pokazuje, nie? Że jedzie. Także, no jest szybki. Ale ogólnie ciągniki mają dokładne liczniki, bo Waltrom jak jechałem przez Bieganowo, tam jest ten licznik, 46 i 46 było na liczniku. Idealnie jest. To tylko samochody mają zaniżone.
Ten stary Citroen, to przynajmniej na dychę, dobra. 60 można śmiało jechać.
15 ma zaniżone.
Ale 60 jak jedziesz, to ci mogą...
No. To jest ostatnia ścieżka i koniec. Pryskania rzepaku w tym roku, czekamy na zbiory. Byle gradu nie było i będzie dobrze. No i niech pada. Będziecie mieli przegazówkę, jak teraz Zetor po tym remoncie zimowym już dotarty. Dymka sobie lubi puścić, ale idzie jak cholera. Teraz zobaczycie.